No więc znajdujemy się w Muzeum Rozwoju Urbanistycznego regionu Guangzhou. E, mam nadzieję, że zaczynamy od początku tą wycieczkę, bo jest tu wiele makiet wartych pokazania wam. Niestety nie wiem, czy zaczynam wycieczkę w dobrej kolejności, z tego względu, że no rozumiecie, państwo się do mnie uśmiechają i coś odpowiadają po chińsku na każde moje pytanie, nawet jeżeli mają szarfy przewodnika przewieszone z napisem angielskim. Jest to piękne, muszę wam to pokazać bliżej. Oj, ten cień GoPro. Bramy miasta. Kolejna jakaś baszta. Tu już te bram miasta. Jest to coś niesamowitego. Są tak doskonali w tych makietach. Dobra. Staramy się ująć jak najwięcej. Tak naprawdę widzicie, no, ja nie wiem, na co patrzę. Wiem, że to są jakieś fortyfikacje z tamtego okresu. To zapewne Fort Guangzhou z jakiegoś tam czasu. It's Henhai Tower. Co to są te... Nie wiem, jak to nazwać. Lipami? Tu następnie mamy rycinę przedstawiającą prawdopodobnie całą fortyfikację na tle naturalnym. Dobra. I Turant Cultural Landmark. Eight Sceneries of Guangzhou, Waterfront Changes. Tutaj mamy takie ciekawe skrzynie. Ciekawe, czy jesteśmy w ogóle w stanie do nich zaglądnąć z kamerą. Jak widzicie, no rzuca swoje odbicie. Wszystko jest oprawione szkłem. Ale w tych skrzyniach leżą prawdopodobnie jakieś fragmenty budowli współczesnych tamtym czasom. To jest też fajne.
Evolution of Ancient City. No to lecimy tam. Tutaj jest wyświetlany film. Nam to nic nie da. Nie oszukujmy się, prawdopodobnie nie jest po angielsku. Lecimy do dalszej części wystawy. Tutaj już chyba jest bardziej współcześnie. First Modern City of China. Canton Arcade. Tak jak mówię, już się pojawiają jakieś fabryki z kominami, wieże zegarowe. Ale dalej mamy, o, Municipal Government Office. Dalej w bardzo tradycyjnych walorach. Jak widzicie, to jest nazwa, nazwa naszej wystawy. I tu już jest makieta bardziej współczesnego miasta. Chciałbym, żeby ono tak wyglądało teraz. To naprawdę byłbym przeszczęśliwy. Teraz to jest pewnie jedno blokowisko i tu na dodatek jakieś małe. To chyba już widzieliśmy. I jest za nami. Pagórki. To znajduje się tutaj. I co to jest? Sun Yat-sen Memorial Hall. I my to pewnie zobaczymy, bo jest taki przystanek metra, więc na pewno nas tam zaprowadzę. To kto to był ten Sun Yat-sen, to już, moi drodzy, jak oni mi nie wytłumaczą, to kto mi wytłumaczy? Lecimy dalej. Tu jest przekochana pani, która jest w ogóle niepomocna. Tu jest nasza wielka makieta. Mam nadzieję, że dobrze ją uchwyciłem na wcześniejszym, wcześniejszym filmiku. Teraz pójdziemy Model Corridor albo Shift Windows. Zobaczmy. Tutaj jest coś fajnego.
西关炮台，东至广州府城东边珠江下游的大沙头，都属炮台。
Historia portów, statki.
是广州港口、广州府城和珠江四段南风景。跨头大小码头和各类官司、宗教、中西建筑多处，各种停泊或行驶的船舶四五此外，岸上和船上人物六七百余米，再现二百五十年前长达八九公里的广州贸易口岸的繁荣景象，被人称为“金明之广州清明上河图”。外销画《广州港和广州府城画》藏于大英图书馆，原画长九百二十厘米，高七十四厘米，为均流本卷轴水粉画，创作时间约在清乾隆二十一年（ 一七一零年），是英国人 一 位中 国画家为纪念其在广州收药经历而作，是英皇所十三世的藏品。
没有了，不行。Coś, co prawdopodobnie warto uwiecznić. Mam, o Jezu, co za miganie.
此画画面为 城 西边珠江上游的黄沙，乳波冲的西关炮台，东西边地处城东边珠江下游的大沙头风水炮台。
Chciałbym powiedzieć komuś, co to jest, ale na to nie ma szans. Bardzo ładne.
此画内容是广州港。
Wyjdźmy stąd i pójdźmy do bardziej oświetlonego miejsca. Tam nie widać tak tego migania. Hmm. Myślę, że na całej, całej wystawie te makiety po prostu będą się już bardziej i bardziej powtarzały. A mam już chyba osobiście dość, zaspokoiłem swoją ciekawość. Kurde, no tam to chciałbym dotrzeć. Czy dam radę? O! Liwan Lake Fengyuan Street Historic District. Co to drzwi do domu? Dobrze, na tym kończymy w tym muzeum. O! Hej, hej! To była właśnie ta najbardziej bezużyteczna pani. Dobra, kończymy.